Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj dalszy ciąg, temat graveli. Jest to bardzo szeroki, szeroki temat. Na pewno każda wiedza Wam się przyda. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, czym się różnią, jaka według mnie najlepsza jest kierownica i według tych, którzy już jeździli i, i sobie musieli zmienić, bo im się to nie do końca po-. Mam tutaj trzy, trzy różne rowery, pomijając już marki, bo tutaj jest Romet, Cube i Trek. Każda z nich ma inną kierownicę. A mianowicie tak, kierownica w rowerze szosowym czy gravelowym naj-, najlepiej jakby była dobrana do szerokości ramion, czyli, czyli tak jak każdy fitting nam mówi, że jak mamy ramiona na czterdzieści centymetrów, to kierownica powinna być tej samej szerokości, żeby ten chwyt kierownicy był naturalny. Jakby ja to za chwilę zaprezentuję może. O co chodzi? Prawidłowy chwyt kierownicy, najbardziej wygodny, komfortowy, aby nie powodował żadnych zwyrodnień, to powinien być w ten sposób, czyli tak, tak jak się witamy, ta ręka, ta ręka powinna być tak położona na kierownicy. I tak samo jak łapiemy za dolny chwyt też, żeby była w tym miejscu. Wtedy też chyba najlepiej nam się trzyma tą kierownicę. Najlepiej te przeciążenia znoszą nasze stawy. A pokażę Wam, tutaj jest przy tym rowerze właśnie klasyczna kierownica, który, gdzie, gdzie to dolne gięcie jest dość długie. Jeżeli chcemy sobie złapać kierownicę za to dolne gięcie, to mamy je w łatwiejszym zasięgu, bliżej jest i ponieważ kierownice też się różnią właśnie długością tego, wygięciem, tak zwaną flarą, czy tutaj tym kątem, że, że to jest bliżej górnej części kierownicy lub, lub bardziej oddalona pod różnym kątem. To jest tak, że pod różnym kątem one są dogięte do dołu, na bok i nie do końca uważam, że to jest dobry pomysł. Tutaj pokażę kierownicę przy dwóch innych gravelach. Oczywiście jakby zwróćcie sobie uwagę, to już nie są opony czterdziestki czy czterdziestki dwójki, które były w seryjnych rowerach. Jednak klienci nie byli zadowoleni z tego, co wyczytali, to co im sprzedawcy zaoferowali, wymienili opony w jednym, jak i w drugim na szosowe, takie dwadzieścia osiem czy, czy trzydzieści dwa szerokość z małym bieżnikiem. Jednak ten gravel, który do, do wszystkiego ma służyć, się okazuje, że jednak No, klienci chcą, żeby szybciej jeździł, zastępował rower, rower szosowy w jakimś, w jakimś tam stopniu. Pokażę, jak wygląda przy tym Romecie kierownica. Ta flara jest bardzo do, do dołu, bardzo obniżona, czyli jak ktoś siedzi na tym rowerze, to tak naprawdę ma, trzymając tu kierownicę, ma, ma zasięg jakby taki nienaturalny. Te, te ręce są z boku, niby to ma służyć to, to wygięcie z boku nad lepszą kontrolą, ale uważam, że chyba ta kontrola podczas trzymania kierownicy na zjazdach nie jest w jakimś, w jakimś stopniu lepsza, ponieważ miałem okazję takie i takie kierownice sprawdzać. Już nie wspomnę, że te klamkomanetki do zmiany biegów, one są do środka przesunięte i nienaturalny chwyt mamy, gdzie te dłonie bardzo koślawimy. Ja bym, ja bym to porównał trzymanie takiej kierownicy, jak tu zaprezentuję, o jakbyśmy w ten sposób chodzili. Myślę, że jakbyśmy tak chodzili sobie przez jeden dzień, dwa dni, tydzień, rok, myślę, że nam jakieś yy, kontuzje na pewno wyskoczą w stawie skokowym. Tak samo przy dłuższej jeździe na takich koślawych kierownicach też raczej jest niewskazane. Tutaj drugi rower, mamy yy, Cuba, też taki nawet niezły model. Jeżeli chodzi o to odgięcie w bok tej kierownicy, no to jest yy, podobne niż jak, jak w tym Romecie, ale jest wy-, wydłużone, czyli jest bliżej, lepszy zasięg ma kolarz, który jedzie na tym, na tym rowerku. No i oczywiście to, to wygięcie na bok też to powoduje, że te manetki są tak naprawdę do środka, no bo to, bo to jest pomysł na tę kierownicę taki, żeby ta manetka, jak mamy dłoń w dolnym chwycie, to żeby łatwiejszy był zasięg, żeby nie było tak, że kierownica idzie w tym, <clears throat> w tej płaszczyźnie, a, a manetka będzie zupełnie inaczej. Trzeba to jakoś kontrolować później to hamowanie. Uważam, że w ogóle to jest bezsensowne zakładanie takiej kierownicy do rowera. Nie wiem, czemu to miało służyć i dlaczego producenci wkładają to i udziwniają te rowery. Jak, jak można normalnie mieć klasyczną kierownicę dobraną do szerokości ramion, czyli nie wiem, czterdziestka czy czterdziestka dwójka. Wtedy to wszystko no, lepiej jest jakby skoordynowane, lepiej się ten, tą, tą kierownicę trzyma. I no co bym chciał tu jeszcze dodać do tego wszystkiego?
A mianowicie, mianowicie jeżeli chodzi o to wygięcie kierownic w bok, czyli ta, ta flara, która wychodzi na zewnątrz, to ona też powoduje, że ta kierownica na samym dole, jak sobie zmierzymy od tego końca do drugiego, ma czterdzieści osiem centymetrów, a tutaj ma czterdzieści, czyli też to jest bez sensu. Niby szersza kierownica nam ma powodować to, że, że lepszy oddech mamy, ale ja uważam, że to jest, to są rowery do turystyki i ja nie wiem, czy w ogóle czy, czy w ogóle to ma sens taki. W rowerach, w rowerach M T B są kierownice, które mają po siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć i wtedy to rozumiem, to jest szeroka kierownica. W szosowych, no to czym bardziej kolarz pro, to tym ma węższą kierownicę. Nawet zawodnicy, którzy mają metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, jeżdżą na trzydziestkach ósemkach, ponieważ każdy, każdy centymetr kierownicy, który jest szerszy, to daje nam zwiększony opór i przy prędkościach, jak, jakich jeżdżą zawodnicy pro, to jednak ma to dużo, duże znaczenie. Poza kierownicami to nie można się do niczego przyczepić przy tych rowerach, bo mają naprawdę do, dobre osprzęty G R X-a, dwa razy dziesięć napędy, hydrauliczne hamulce, tak jak i ten Cube. Naprawdę fajnie rowery skomponowane, ładne spawy są, karbonowe widelce. Tak naprawdę to przy zakupie takiego gravela to ja bym osobiście poprosił, aby mi wymieniono na kierownicę normalną, zwyczajną, taka, która nie ma żadnej flary yy, takiej z, z, tak specjalnie rozszerzonej, bo to do, do niczego nie służy i jeżeli ta, to poszerzenie ma służyć lepszej kontroli, to ja nie wiem, w jaki sposób ma sięgnąć do dźwigni hamulcowej, no bo kontrola na zjeździe to nie tylko trzymanie kierownicy, ale tak samo hamulec, który powinien być pod kontrolą, że w każdej chwili możemy zahamować, a to w ogóle to, mówię, to jest zbyt dużo udziwnień w tych gravelach, jakieś amortyzatory z przodu, z tyłu wymyślają dziwne, dziwne rzeczy, a to jest tak naprawdę wymyślanie koła na nowo, ponieważ takie rowery do cyklokrosu już były kilkadziesiąt lat temu i niepotrzebnie coś zmieniają, bo, bo nie wiem, czemu to ma służyć. Myślę, że przyda się Wam te parę informacji na temat właśnie kierownic akurat przy, przy gravelach. Jak będę miał jakieś kolejne, nie wiem, pomysły, czy, czy też swoje myśli, to, to postaram się coś nakręcić, może, może to komuś coś pomoże w doborze, wyborze roweru. No dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie.